Dzień dobry, z tej strony Bober z Team OS, a w dzisiejszym odcinku spędzę z tym oto panem dzień w kwadratach 1 na 1. Będziemy w nich wykonywać różnego typu wyzwania, żeby ułatwić nasz challenge. Na przykład, żeby móc się napić wody. Dziękuję i zapraszam do subskrybowania i lajkowania tego kanału. Cześć!
Dobrze, tutaj są ich kwadraty. Loka znaczony literką L, Bobra znaczony literką P. Co z tego, że z złej strony, to nieważne. Za chwilę wejdą oficjalnie do kwadratu. Co godzinę będą robili swoje wyzwania. I co wyzwanie idziemy im robić taki mostek, jakby kawałek mostu, żeby do siebie mogli dojść. Za chwilę oficjalnie wejdą. Wyjdź stąd jeszcze! No to może przejdźmy do twojego tutaj wejść. O. Już, już. No idź tam się zapakuj do siebie. Wodę zostawiam za zadanie. Tak, sami tak powiedzieli. To był ich wybór.
Mówiłem o tym!
Siadaj. Widzimy się za godzinę na pierwszym wyzwaniu. Kręcimy po raz pierwszy o pierwszej godzinie. Oboje będą robili to samo wyzwanie. Może tak zrobimy, że najpierw zalosuje on, później on. Zapraszam, chodź. No w sumie to ja zakręcę za ciebie. Nie, dobra, kręć, klikaj.
No.
Tylko nie patrz. Musicie trafić w dziurkę.
Tak, w dziurkę?
No, trafić w dziurkę. Musicie trafić w tą dziurę.
A, okej.
Ja wam to podniosę. To nie we mnie, tylko w dziurkę, nie? W takim razie odpowiedź, to ci podam chyba.
To musisz mi podać, bo ja nie sięgnę.
Kiedyś tam ci podam przy okazji. Musisz trafić.
Gdy trafił tą dziurkę, to z nią wrócimy, bo on ma lepszą pozycję do strzału.
Wydaje. No niestety nie tym razem. Dwie próby. No co ty zrobiłem?
Dobra, to on ma już ten razem pięciokrąg, nie?
No to nie dostajesz wody za czyszczenie kwadratu.
Musi działać.
Naprawiam kwadrat.
Ale ze wcześniej naprawdę.
<laughs> Bo teraz kopię cały kwadrat pójdzie.
Kwadrat se prysuje. Każdy bober trafia w słupek.
Także Alan nie wykonuje wyzwania, bo się boi.
A właśnie już wykonałem.
Aj, Robert, traf.
Trafiłem moim zdaniem.
Było blisko.
Moim zdaniem to było trafienie.
Więc woda niestety trafi do ciebie przy następnym wyzwaniu.
Ja to sięgnę. Nie sięgnę. Jednak nie sięgnę.
Było blisko.
Chciałem wam powiedzieć, że jest bardzo gorąco i nie róbcie tego w domu, bo jest aktualnie ponad 37 stopni.
Tak. Dokładnie 46 w cieniu. A cienia nie ma, jak widzicie, także jest 69. Przejdźmy dalej. Tutaj wręczyłem temu Pokemonowi wodę. Nie chcę już ją wytrzyma do końca, bo ją wypiję za chwilkę. Ale teraz.
Nie mogę do końca, bo się siku za.
Butelkę masz.
No w sumie tak.
On pije, to ja też muszę się napić. Pamiętajcie, Pepsi Max, maksimum smaku, zero cukru.
Zajebiste tak ja. Żeby przejść za godzinę się widzimy. Dobrze, minęła kolejna godzina. Myślę, że teraz zakręcimy kolejny raz. On nie żyje albo śpi. Wytrwały zawodnik siedzi. Żeń, klikaj, nie patrz. Kliknął, kliknął. Kliknął tak jakby miał umrzeć.
Proszę, byś coś dobrego wylosował.
To już jest trudne zdanie dla niego. Zacznijmy od Loka, nie mówmy co Bobrowi, co wykręcił. Przejdź do...
Co?
A. Musisz zrobić 20 przysiadów.
A.
Kliknął.
A co to jest? Ten? Jaka nagroda jest?
O, mostek.
Pomoc? Ile? 20?
Ber, przygotuj się już psychicznie. Możesz mu dać swoją wodę.
Nie. Bo nie będę miał zwrotu później. To jest. Oj.
Według moich obliczeń zrobić 21, ale mogę się pogubić w obliczeniach, to jest dosyć normalne u mnie. Teraz przejdźmy do Bobra. Przysiadów tego pana zmęczonego, który nie wiem, czy to przeżyje.
Nie, 20 przysiadów?
Weź.
Jak ja pompki nie umiem jednej zrobić.
A to nie jest pompka, tylko przysiad.
A, no to...
Nie, zaglądać.
Raz. Dwa.
10. Gruby zawodnik. <laughs> W tym sensie. Nie, że jesteś spasiony, tylko w sumie to też, ale że jesteś gruba ryba.
12. 13.
Dwa. Ostatniego, no.
1.
Brawo, masz wodę. Przy okazji wodę zresztą. Przejdźmy już do mostu.
Klasa.
Dobrze, minęła kolejna godzina. Teraz znowu kręcisz ty. Klikaj nie.
Tak gorąco.
Wiem, że jest gorąco.
Już się zamarzyłem. O kurwa. O.
Tak na orzeźwienie musisz zrobić 20 kapek.
Ale... O, kapek?
Jezus!
O.
Przecież on nie zrobi. A jak on wygląda?
O.
A jak u drugiego zawodnika?
Teraz się obudziłem.
Jeszcze nie rób.
Okej, powiedz kiedy. O, teraz lepiej.
Chyba mu się cycki spociły. Tak wygląda. No zobacz.
Lekko się spociłem.
To jest
Naprawdę, widzowie, nie róbcie tego w domu, już się spociłem bardzo. Już minęło ponad, nie wiem, straciłem poczucie czasu, ale na pewno ponad 2 godziny.
Nie patrz się na to, bo się spocisz.
<laughs> Przegrał. <laughs> Wyszedł za kwadrat, przegrał. Koniec odcinka. No nie, nie wyszedł, wydawało mi się.
Teraz jedziesz ty.
Jak jeżeli masz wodę, to jeszcze...
Nie będziesz miał mózgu, pierwszy do ciebie dojdę.
Loko. Loko, możesz dostać mostek, a ty telefon na chwilę. Coś pazerny.
Ja nie potrzebuję mózgu do życia.
A telefonu potrzebujesz?
Tak. Jestem uzależniony.
Bober idzie na survival, co robi? Bierze telefon.
Na pewno nie mostek. Ile mam prób?
No ja. 3. Nie no jedną, no musisz zrobić 20 kapek albo robisz, albo nie. Zrobił dwie, także skończę już.
No.
Widzimy się za godzinę, pozdrawiam. I na kolejna godzina nasz zawodnik albo nie żyje, albo padł w sen. Chyba w sen, bo śmieje. Kręć, kręć. Nie patrz, tylko kręć. Kręć!
No.
Kręć!
Minęła godzina.
Zakręcę może do niego. Klikaj to. W takim razie...
Traf do kosza.
Działa? Gdzie? Musisz trafić do kosza. Chyba coś się popsuło. To ja coś zrobię.
O! Ajajaj.
Nie tym razem.
Fajnie.
Żal PL.
Mieliśmy o tym powiedzieć, że jeżeli nikt z nas nie wykona zadania, to półtorej godziny czekamy, a nie godzina. Najgorzej.
No niech będzie. Kolejne wyzwanie od razu. Ja wam zakręcę. Traf w poprzeczkę, ale...
No to ja teraz robię.
A nie, jednak nie, przepraszam. Obkręć się 20 razy wokół piłki, traf bramkę.
O!
Dlatego, że piłka uciekła.
Teraz ja robię pierwszy.
No, z roboty.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No zakupy nie.
75 years later.
Stoi. Stoi od razu. A to on doszukiwał. Jeszcze jedno.
Już.
30 lat.
W takim razie wygrałem. Jeżeli chcecie więcej moich wygranych w następnych odcinkach, dajcie lajki i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam.